Moja niepełnosprawność mi ogólnie nie przeszkadza yy, no, w normalnym funkcjonowaniu i ja mojej niepełnos- niepełnosprawności nie uważam za jakoś, że coś mi przeszkadza, bo ja na, na co dzień na to nie zwracam uwagi.
Mhm.
Najważniejsze to dla mnie, że jestem akceptowana i potrzebna, i potrzebna drugiemu człowiekowi.
Mhm. Jeżeli chodzi o twoją niepełnosprawność, to... Yy...
Ja choruję na dziecięce porażenie mózgowe od urodzenia, czyli od trzydziestu dwóch lat. Ja mam, ja mam cały, cały czas yy, nieustającą rehabilitację. Nieustającą rehabilitację, bo bez tego, bez tego to by było yy, dużo gorzej, ale cieszę się z tego, co jest.
A powiedz, z kim tutaj dzisiaj przyjechałaś na bulwary?
Dzisiaj przyjechałam z moją asystentką, która mnie tu przyprowadziła.
Jak się nazywa asystentka?
Ewa.
Ewa? Długo się znacie?
Z Ewą się znamy siedem miesięcy.
I przez cały tydzień razem jesteście?
Nie, Ewa jest u mnie dwa, dwa, trzy razy w tygodniu.
Dwa, trzy razy w tygodniu.
Po cztery pięć godzin.
Mhm. A gdy nie ma Ewy, to jesteś sama?
Bo gdy nie ma Ewy, ja nigdzie, ja nigdzie nie mogę wyjść, bo po prostu, yy, no, moja niepełnosprawność mi nie pozwala do z, samodzielnego funkcjonowania, ale yy, gdy mogą moi przyjaciele, to mnie zabierają na spacery, spędzają ze mną czas i z tego się bardzo cieszę.
Mhm. To trochę przykre, że jeżeli, jeżeli akurat nikt do ciebie nie przyjdzie, to jesteś jednak skazana na dom.
Ale, ale zawsze, zawsze coś, coś fajnego da się zrobić, na, napisać artykuł,
Mhm. Piszesz artykuły, tak?
piszę książkę nawet swoją.
Naprawdę?
Tak.
Tutaj powiedz coś więcej na temat książki, bo to jest ciekawy temat.
Piszę książkę, piszę książkę na, piszę książkę o, o mnie, a będzie moją biografią. Myślę, że się komuś przyda, przyda, bo ja staram się w tej książce sprzedać wszystko to, co, co mam w sobie najlepsze, czyli wszystkie moje dobre chwile staram się
Mhm. Mhm.
przekazać, przekazać na książkę.
Przekazać.
Książ, książka będzie w lutym, tak, w lutym w postaci e-booka.
W lutym już? Powiedz może tutaj, jak, jak piszesz tą książkę, bo chyba tutaj nie jest to standardowy długopis czy klikanie na komputerze w klawiaturze.
Y, ja piszę, ja piszę normalnie na komputerze, normalnie.
Mhm.
Y, mam, piszę na laptopie, Je, jednym palcem, bo jednym palcem, ale ja szybko w miarę ogarniam. Tak, tak się przyzwyczaiłam, że ten, ta jedna moja dłoń mi y, zastępuje wszystko.
Mhm.
Więc to ja piszę samodzielnie.
Rozumiem. W takim razie czekam na premierę książki. Mówisz, że już w lutym.
Y, będzie pod tytułem Ży y, Życie na pełnych obrotach.
Życie na pełnych obrotach. Myślałem, że Szalona na resorach, bo też funkcjonujesz pod tym pseudonimem, prawda?
Y, funkcjonuję pod tym pseudonimem Szalona na resorach, bo mam sw swojego fanpage'a na Facebooku.
Mhm.
Wiersze piszę, artykuły właśnie tam umieszczam i rozkręcam ogólnie tą stronę.
Świetnie. Artykuły głównie skupiają się na jakiej tematyce?
O, o, y, o różnych rzeczach, nie tylko o niepełnosprawności, bo ja się nie skupiam w moim życiu, tylko nie, nie skupiam się w moim życiu tylko na, na niepełnosprawności, tylko o takich tematach, co mnie interesują.
Mhm.
Co mnie interesują.
A które tematy Cię interesują?
A które tematy, które, które tematy mnie interesują? O tematach, o książkach, bo ja bardzo dużo książek czytam.
Mhm.
W roku koło sześćdziesięciu, koło sześćdziesięciu książek przeczytam i jestem nawet recenzentką.
Mhm. Około sześćdziesięciu książek. Nowych rzeczy się dowie- dowiaduję.
Recenzentką.
I nawet recenzentką.
Tak.
Jeszcze chwilę porozmawiamy i dowiemy się o kolejnych zawodach.
Nawet recenzentką. Interesuje mnie też yy, psychologia, bo też bardzo yy, na takich tematach też dużo siedzę. I interesuje mnie
Mhm.
yy, inter, inter, interesuje mnie po prostu yy, no, pedagogika.
To jeżeli masz tak dużo interesowań i mówisz, że masz w sobie cały czas dużo energii, to jakie są plany na przyszłość?
Tak.
Masz coś, co chciałabyś osiągnąć jeszcze? Okres czasu?
Dalszym planem na przyszłość jest właśnie wydanie mojej książki. Yy, wydanie mojej książki i też yy, po, yy, po, w Rzeszowie powstaje nowa in, inicjatywa dla osób niepełnosprawnych. Yy, właśnie dla osób niepełnosprawnych ruchowo, czyli takich jak ja, chcemy rozkręcić Drabinę Jakubową. A Drabina Jakubowa
Mhm.
Co to jest? Co to jest? Bo to jest trochę yy, niewiele mówiąca nazwa.
Y, to zaraz, zaraz o tym wszystkim opowiem. To, to jest inicjatywa, y, że spotkają się osoby sprawne z osobami niepełnosprawnymi i to jest taka integracja.
Mhm.
Integracja, a może w przyszłości nawet turnusy dla osób niepełnosprawnych.
Czyli to, ta inicjatywa się dopiero rozpoczyna. Nie jest, że ona trwa, ale ona będzie się...
Tak. Ona, yy, my ją chcemy dopiero rozkręcić. Jeżeli znajdziemy wolontariuszy, to chcemy z nią ruszyć od września.
To już o tym wspomniałaś, to może powiemy teraz osobom, które będą nas oglądały, gdzie można się zgłaszać, jak, jeżeli chce się być wolontariuszem.
Yy, yy, do, można się zgłaszać do mnie, a ja przekażę wszystkie informacje do, do osób, które się tym konkretnie zajmują, albo też, albo też do Izy Iwińskiej, która też, która też jest współorganizatorem tego.
Jasne, to myślę, że załączymy w opisie dane kontaktowe do Ciebie i do koleżanki, żeby ktoś łatwo mógł się z nią skontaktować.
Tak. Tak.
Myślę, że jak ktoś napisze też na nasz kanał, to też, te, też przekierujemy.
Tak. To, to wy po prostu przekieruj, przekierujecie do mnie, do mnie po prostu.
Jako osoba niepełnosprawna pewnie też znasz problemy, które stykają innych niepełnosprawnych. Czy w mieście takim jak Rzeszów dobrze żyje się niepełnosprawnym, czy są rzeczy, które chciałabyś poprawić?
Jeszcze jest wiele rzeczy, które, których niestety, ale trzeba poprawić. Wystarczy na przykład taki krzywy chodnik, no to już osoba niepełnosprawna potrzebuje drugiej pomocy, bo już na wyższy krawężnik jest problem, problemem. Wystarczy niedziałająca winda. I to już jest wielki szkopuł. Schody, wszystko.
Mhm. Czy jak najwięcej takich podjazdów dla niepełnosprawnych?
Dużo rzeczy też już się poprawia, bo od lat, których ja już choruję, no to dużo rzeczy już też się poprawia, ale jeszcze wiele rzeczy jest do poprawienia. Ja jako osoba niepełnosprawna apeluję do was wszystkich, którzy, którzy macie samochody. Nie, jeżeli nie musicie, nie, staw, nie stawiajcie na e, krawężnikach czy na chodnikach, bo osoba na wózkach ma straszny problem, żeby przejechać. A jeżeli musicie, to zostawiajcie te pięćdziesiąt pięćdziesiąt centymetrów do wjazdu, żeby osoba na wózku przeszła tym wózkiem.
Mhm. Mhm.
Bo często się tak zdarza, że, że samochód stoi na chodniku, a, a osoby niepełnosprawne co mają? Co mają zrobić?
No jasne, czasem,
Iść ulicą? To jest bardzo niebezpieczne.
czasem się nawet zdarza, że ktoś parkuje na kopercie dla niepełnosprawnych, tylko na, mówisz, że na dwie, dwie minuty, ale e, są takie przypadki.
Tak. Y, bo jeszcze ci, którzy mają plakietki osób niepełnosprawnych, to nie, to nic nie przeszkadza, bo oni też mają prawo stawiać. Ale jeżeli taka osoba, y, taka osoba y, staje bez plakietki, to proszę bardzo, weź mój wózek i zamień się ze mną.
A czy spotykasz się e, z jakimiś nieprzyjemnościami ze strony obcych osób, które kompletnie nie znają się, jeżeli chodzi o tą chorobę?
Nie, teraz, teraz się, teraz się z tym bardzo poprawiło. Jest du-, bardzo duża akceptacja.
Świetnie, dobra wiadomość.
Bardzo duża akceptacja. Mam tylko problem ze starszymi osobami, które się y, nade mną litują, a ja litości nie potrzebuję, potrzebuję tylko wsparcia.
Czyli jeżeli ktoś e, poznaje cię, to najlepiej jakby cię nie traktował jako osobę niepełnosprawną, tylko jako koleżankę.
Jako zwykłą osobę.
I najlepiej...
Czyli, czyli normalnie funkcjonuje, y, czyli tak, tak jak zdrowe osoby, bo ja jestem tylko z dodatkiem wózka i trzeba mi bardziej, y, więcej pomóc i tyle.
Mhm.
Nie potrzebuję litości. Wystarczy tylko zagadać i spytać się, jak nam pomóc.
Jasne.
I, i to jest bardzo ważne, żeby wy, jako osoby sprawne, nie bały się po prostu podchodzić. Jak, jak widzicie osoby potrzebujące, po prostu wystarczy zapytać, jak im pomóc.
Powiedz jeszcze troszeczkę o domu, w którym mieszkasz. Czy macie zwierzęta?
Yy, mamy, yy, ja mam psa, yy, ja mam psa Jorka od dwóch lat, który, yy, którym, którym niesamowicie mi też pomaga, bo dogoterapia jest bardzo potrzebna, a psy, psy bardzo, bardzo to wyczuwają, a, po, y, a, ja, a ja swojego psa nie uczyłam, nie uczyłam y, na żadnym szkoleniu i w ogóle, ale on wie, jak ma do mnie podejść i tak,
Mhm. Mhm. Wyczuwa to instynktownie, tak? Czego, czego akurat potrzebujesz?
tak,
Jak się nazywa piesek?
figa.
Figa. Mhm. Czy są jeszcze inne Formy skuteczne rehabilitacji, jak gdyby terapia, może zajęcia z końmi, ewentualnie może basen?
Ja nie, ja konia się boję strasznie, a na basenie, na basenie kiedyś dwa lata temu miałam przyjemność uczenia się, yy, uczenia się w wodzie, w wodzie normalnie bez koła i nawet mi się już udało nurkować.
Też się boisz konia. Pływać? Mhm.
Moją pasją jest chodzenie po górach. Nawet, nawet yy, kiedy, kiedyś, pomimo że yy, jestem na wózku, to i tak byłam na wschodzie słońca w górach, na yy, tej,
Mhm.
na, yy, na Paproci, na Pasierbcu, byłam w Dolinie Chochołowskiej, Dolinie Pięciu Stawów.
Więcej zwiedziłaś niż niejedna osoba, która jest zupełnie zdrowa.
Tak, tak.
Izo, a byłaś w górach, nad morzem też byłaś?
Byłam siedemnaście razy.
siedemnaście razy byłaś nad morzem?
Tak. Ale na, y, nad morzem jest o tyle trudniej, że jest od nas bardzo daleko i, i jest bardzo trudno tam dojechać, a przede wszystkim wózek grzęźnie w piachu.
No właśnie, ktoś musi mieć bardzo dużo siły, żeby tutaj...
Ktoś musi być bardzo silny, żeby wtargać mnie na tą plażę.
A co jest lepsze, góry czy morze dla ciebie?
Ja osobiście uwielbiam góry.
Standardowe pytanie. Góry są.
Pomimo, że y, trzeba, pomimo, że trzeba mieć y, dużo, si- dużo siły i dobrą ekipę, żeby tam, poje, tam, tam pojechać, bo y, jedna osoba nie za bardzo da radę.
Mhm. Mhm. Pchnąć wózek pod górę. No jasne, jasne, jasne. Jest to zupełnie inny teren niż, niż morze.
Tak.
Nad morzem jest więcej równin.
Ale ja osobiście uwielbiam góry, bo tam są niesamowite widoki.
Widoki, tak? To jest najlepsze w górach.
I jest niesamowita radość, gdy mogę zdobyć szczyt. Pomimo wózka, który tak naprawdę mi nie przeszkadza, bo wózek jest tylko doda- dodatkiem. I jeżeli tylko, jeżeli tylko chcecie y, pomagać osobom niepełnosprawnym jako y, wolontariusze, y, wolontariusze, to nie bójcie się tego zrobić, po prostu szukajcie jakiejkolwiek inicjatywy, a to y, inicjatywy pomocy, a po prostu ta pomoc, zobaczycie, że, ma, że wam też pomoże, bo to działa w dwie strony. Ja mam y, asystentkę na czterdzieści godzin miesięcznie, ale, ale w weekendy to nie mam, nie mam pomocy, a bardzo, bardzo by mi się przydało, bo Nie, nie zawsze mogą mnie zawozić, zawozić przyja- przyjaciele, bo też, bo też mają własne życie i też ich nie mogę, no po prostu też ich nie mogę ograniczać.
Mhm.
Robią co mogą, żeby mi pomóc, ale po prostu też muszę zrozumieć ich.
Mhm.